Siemanko, z tej strony Minecraft School i witam was w kolejnym odcinku ze specjala Team Fortress dwa. Tak, dzisiaj udało mi się nagrać kolejny odcinek. No, pewnie się cieszycie. Yy, powiem wam, że dzisiaj też planuję nagrać... Yy, fajnie, że muzyczka się włącza. Planuję dzisiaj też nagrać Skullpacka, ale to zależy, yy, czy mi się uda, czy nie. No dobra, więc przejdziemy może już automatycznie... Może przejdziemy już automatycznie do gry. Dzisiaj zagramy sobie na trybie, znaczy no, na trybie normalnym, czyli przejmowanie flagi. Teraz pewnie się będziecie pytali o ten, o, yy, no, o Frapsa. Będę musiał kupić sobie mikrofon, bo jak pewnie słyszycie, nie mam mikrofonu. Ale jak kupię sobie mm, mikrofon, to będą wychodziły odcinki z Frapsem, ponieważ Fraps to dla mnie nie jest żaden kłopot, mogę go ściągnąć bez problemu, ale jeżeli chodzi o mikrofon, no to niestety jest nie za dobrze. Yy, zapomniałem wam przedstawić, że jest ze mną Julka. Przywitaj się.
Cześć.
No. No. Mm, zawsze możecie mnie dodać na Steam do, do mm, znajomych. Planuję założyć grupę mm, taką dla wszystkich i ogólnie co?
O, mogę coś, mogę coś, mogę coś powiedzieć? E, właśnie nie tak dawno, chyba wczoraj, właśnie wczoraj, e, rodzice zapisali mnie i Maćka na basen.
No, to chyba nie jest takie ważne, ponieważ y,
Czyli tego, na, czyli tego naszego Minecrafta Skula, który uwielbia nagrywać.
tak, więc y, o lol, kamerka się wywaliła. Coś chyba źle jest ustawiona. Ale dajcie chwilę, zaraz ją poprawimy.
Panie, już jestem!
O, co to było?
Pan, już jestem.
Dobra, dzisiaj weźmiemy sobie inżyniera. Przepraszam, że się kamerka...
Znowu.
Ja chociaż wiecie co, możemy wziąć Demomena.
Błagam cię, weź kogoś innego.
Dzisiaj wezmę Demomena. Nie, Pyro, Pyro.
Mam na...
Dzisiaj ostatnio grałem trochę Pyro i powiem wam, że w Pyro dobrze się czuję. Czuję się jak... Yy, czuję się jak... No... Mhm. Padaj. No. Yy, teraz pewnie się zapytacie tak, kup, jak kupię sobie mikrofon, to będę mógł też nagrywać przez Skype'a i takie podobne. Okej. Okay. Mm.
Wstać?
Jest, podpaliłem go! On jest niebieski. Ja go zaraz spalę.
Nie wiedziałam, że spali, że...
No. O, ktoś go zabił. No, właśnie dlatego chciałem być e, tym engineerem. Więc fajnie, że ktoś zbudował działko. Cieszy mnie to. Więc zmieniamy się w engineera.
Nie!
Dobra, na razie nie.
Błagam cię, nie.
Pójdziemy sobie na górę i przejdziemy gdzieś. Przejdziemy sobie gdzieś. Ej! Ej, to jest spy! To jest spy, ponieważ ten Krzysiek... Ten Krzysiek... Ej, no... Eee, pewnie mają teleporta, no to nie wiem, kto to był tak w ogóle. Ym, no. Zaraz zmienimy się w engineera, ale najpierw przejdziemy sobie do innej drużyny. Znaczy przejdziemy sobie tam do tamtych. Tu widzę, ktoś zabił niebieskiego engineera. Earthquake przez dwadzieścia sekund.
Gruby.
Wy tak? No. No. Y, what? Kto to jest? Co to dodali jakiś nowy tryb?
Uh-oh.
Nie uda ci się. Czekamy. O, widziałem kogoś. No, już go rozjarałem. O lol! No mam miotacz ognia. Ktoś tu... Coś tu ma ktoś. No jak on to? Hmm, głupek.
Świętej pamięci.
Jeszcze raz sobie przejdziemy i zmienię się w engineera. Planuję nagrać ze dwa odcinki dzisiaj, tak. Tak. Oczywiście nie mówię, że to jest seria, jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to możecie go teraz zobaczyć na moim kanale. Został on wydany dość niedawno, a tak naprawdę wczoraj, nie, przedwczoraj zrobiłem ten odcinek. Staram się nagrywać świeże materiały. Yy, i teraz tak. Yy, ciebie to ja zaraz rozwalę, yy, głupi demomenku. No, jaraj się, jaraj się. On mnie teraz będzie młotkiem próbował. No, już go gościu spalił.
Hmm. Idziemy teraz może do ich bazy. Tak, idziemy do ich bazy. Ja oczywiście z dupalaczem.
To jest dupala?
Tak, to jest dupalacz, Julka, tak, to jest dupalacz. Zaraz będziemy kończyli pierwszy odcinek, drugi odcinek. Tak, bo nagrywam gdzieś.
O, o, mogę coś powiedzieć?
Wiecie co, ja spróbuję, żeby ta seria była trwała około jedenastu do dwunastu minut, tak, żebyśmy...
Mogę coś powiedzieć? O, o. Yy, wiecie, że wiem, może, że mo, możecie nie wiedzieć, ale w poniedziałek, bo, bo dzisiaj jest piątek, yy, yy, właśnie yy, w poniedziałek będę dziewięć godzin w szkole.
Dobra, ja się przy... Tak. Tak, jest to dla nas żadna nowość, tak wiemy.
Ale dla mnie jest!
O man.
Widziałam spaja.
Już wiem, wiem, teraz wiem jak.
Mi się wydaje.
Bam! Albo to był spy, albo to był nasz.
Widziałam spaja. A mi
O nie, o nie, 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 ja się tak nie bawię. Ja powiem, że się tak nie bawię. Ja się tak nie bawię. O, minuta została. Matko, nie przeżyjemy w takim, tak. Tak nie przeżyjemy. Ale zabiję cię, jeżeli do mnie podejdziesz. O! Nie! No nie.
spać zrobił.
Tak. Dziwne zdjęcie ma.
Fotka?
Przepraszam za takie światło na tych filmikach. No bo niestety moja, mój telefon nie przyzwyczaił się do tego. Yy, Dużo ludzi wiem, prosicie mnie o nagrywanie z programu. Jeszcze poczekajcie do kupna. Yy, jeszcze poczekajcie do kupna mojego. O nie, zaraz będziemy resetowali. Muszę wyjść i dopiero teraz mogę wejść na ten serwer. Bo chyba teraz będą resetowali misję. I wejdziemy na inny serwer. Tak, jest to zdobądź flagę. Eee... Wiecie, co tutaj pisze coś o dzwonie zmarłego? Zaraz zobaczę, czy jaką ma. Mówiłem, mówiłem, że tak będzie. Teraz pojawi się nam oczywiście to. I albo przejdziemy na inną mapę, albo mapa się tak jakby zresetuje. Ale to mam nadzieję, tak, wiedziałem, że przejdziemy na dwa forta. Na dwa forta tylko chciałem. A zawsze możecie ze mną zagrać. Wystarczy, że dodacie mnie do znajomych, uzgodnimy sobie przez czat jakąś godzinkę, kiedy będę, będziemy mogli grać i sobie pogramy. A jeżeli będziecie mieli Skype'a, no to może albo przez czat głosowy sobie pogadamy. Dzisiaj bierzemy Engineera.
I dajemy sentry. Sentry. Tak, temu sentry, które teraz postawię. Tutaj będziemy dawali sentry, ponieważ y, wtedy dużo ludzi wyszukuje. Myślę, że y, teraz na tej mapie będzie taki podwójny odcinek. No nie no. Co, zresetowało się to? Dobra. Coś takie, tak, tak jakby się mapa zresetowała. Pam, pam, pam. O nie, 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 nie. Zaraz pewnie będą chcieli rozwalić moje działko. Ale ja je ulepszę.
We have taken the enemy. The enemy has taken our intelligence.
Dam upgrade'a. Oczywiście. No, już zabiło kogoś. Już zabiło speakera. Zresztą takie działka. O, teraz będzie najlepiej. Mówiłem wam, że tu jest najlepiej mieć działko. Oh my god! No.
Go-
Widzieliście, to, to była akcja. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Goście to mają niektórzy serce. Ale na pewno
O, ktoś mi pomógł tam. No dobra, myślę, że na ten odcinek to by było wszystko. Ja się z wami żegnam, ale najpierw muszę ulepszyć moje działko na poziom trzeci.
trzeci. No ma na drugi, jak każdy gostek.
No. I to będzie spy. Nie, to nie jest spy. Dobra, ja się z wami żegnam. Cześć, na razie, pa.